Cześć, cześć, siemano, witam wszystkich ludzi, ja jestem Ruda, dzisiaj będziemy sobie grali w Swords and Sandals 2 Emperor's Regime. I wam powiem w ten sposób, że niedługo, jeszcze w listopadzie wychodzi odświeżona edycja Swords and Sandals 2. Z tego jestem bardzo zadowolony, jakby nie patrzeć. Jacob. Ten. Mogłem się pod charyzmę polecić, bo sprawdzałem, ale wyjdzie ten dodatek i będę tak zadowolony, bo będę chciał w to pograć. Ewidentnie. Będę musiał. Duel. Staty. Defensa masz malutko, więc możemy. Nie, hype musi być. Bo na innych Ło! Skoczę przez pół mapy. Dobra, 51 obrażeń. No małe obrażenia, jakby nie patrzeć, nie? Ale quickami będę go bił może, co? Mamy minutę na czasie, a jeszcze nic nie zrobiłem, fajnie. Dobra, wygraliśmy pierwszą walkę, ten First Blood to Jacob PL. Ile procent do następnego? 31% to jest. No okej, to w miarę szybko chyba powinno iść. Weaponsmith. Od kiedy jest następny? 21 z nerfa. A jak ja na statach? Strength? 18, czekaj, 18, 1, 22, 2, 2. Wszystkie 4 punkty, 3 punkty użyję tutaj, jedno w ataka jeszcze. Okej, stats. Defensa masz mniej, nie podobasz mi się. Defensa masz w miarę, w miarę. Mogliśmy pod charyzmę rzeczywiście polecić, ponieważ byśmy nawet broni nie musieli kupywać. Ty kurwa. Skok. Tak dla śmiechu. A wydrę się mu w ryj. Chodź tu. Super. Bardzo fajnie się bawisz. Dobra. Już ja na quickach mam mało szansy. Jak mi teraz wyjebiesz krytyka... O, to dobrze, że mi wyjebałeś. Blok, fuck. W każdym momencie może mi krytyka wywalić, to tutaj trochę boli. Dobra, jest git. Mamy 3000 golda i do około 60, 68, o widzicie. Jak widać, jestem zadowolony z tego powodu. Duel. Stats. Defensa, defensa, za dużo. I jeden defensa, no walczę z tobą, nie widzę problemu. Z jednym defensa? Aha, shurikeny te. A to pikuś. <laughs> Dobra.
Ja dalej skaczę. Blok. Mhm. Coś słabo mu to idzie to spanie na nas. Tak co chwila będę na niego skakał i tyle. Tak, już się nie ochronisz. 51. Śpi, śpi, śpi. Ja się tu quickiem wyjebie i wiesz, przegrywasz w tym momencie, nie? Nie mam jak sprawdzić, która jest na czasie, ale dobra, 3 minuty mamy. No, mamy level. 21. Okej. Weaponsmith. Idziemy tu. Ile ty kurwa kosztuje? 10 kafli. Biorę cię. Biorę cię. Będziesz na dłużej. Ile kosztuje enchant? Nie starczy. No dobra, walić enchant. Uff. To jest torment? Ta, torment. To ja bym chciał może jeszcze pójść do armora. I zobaczyć, czy nas na shielda nie stać. 15, 10, 6, 3. A od ciebie już mam. 6, nie stać. Rzeczywiście mogliśmy pod charyzmę polecieć. Buty. Mam najlepsze. Dobra, widać, że nic nie zrobimy. To zapiszemy, nie? W Magic będzie trzeba też polecić. No to do roboty, nie? Sonos, a to jest ten, dobra. Stats, chcę zobaczyć. Jeden defensa, to jest malutko defensa, masz człowieku. Ty, a 66%. Ładny toporek. I nie masz agilita. Więc mogę skakać i nawalać. Fu, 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 fu. Ojej, on ma charyzmę. On ma charyzmę trochę. Zaśnij sobie. I jeszcze raz. A, już to nie pośpisz, ale tego sobie odleczysz. Mi chodzi tylko o staminę, wiecie? Bo jak stamina pójdzie, to będzie git. Dobra, i możemy iść do niego. Nie drzyj ryja.
Bo to ci nic, chyba że ty chcesz po prostu z energię odrestaurować. Dwa! Serio! Dwa! Normalne mu jebłem. 2000 golda wygraliśmy. 18% to next level. Saladin the Pretender. Kopia! Boli, ty masz kuźwa defensa. O, ale mnie to boli. Chodź tutaj. O, masz troszeczkę agilita, widzę. <laughs> O, wkurwiłem go. Jak się wkurwi, to będzie mi Jakie ja mam małe szanse. Boziu. On pewnie zwali krytyki za milion, chociaż nie, on nie powinien dużo obrażeń zadawać. Dobra, jest 60, dobra. Jak ta wejdzie, to będzie git. Nie weszło. No co ty kurde robisz? Odpocznę sobie. On jeszcze mnie ani razu nie uderzył. O, 60. Teleport. To za inteligentny człowiek, nie? Odpocznij sobie. Gdzie ty idziesz? Znudzeni do łez. No i tutaj. Dobra, czas to zakończyć, bo ty już masz 29 hapsów. Idziemy dalej do niego. Hardcore. Dobra, jedziemy. Nie wygrałem. Jedziemy dalej. Last Ravine Dash. Dash, nie? Nie sprawdziłem statów. O kurde, to źle. W sumie tutaj mogę sprawdzić w ten sposób. 25, to już wiem, że masz dużo defensa, szmato. Ale już tak dostał. 30. Jak ty mi krytyki za milion będziesz zawalił pewnie. No ale dwie 60 pod rząd weszły. No 3.
4. O, pięknie. 4 60 pod rząd wlazły. Z jego defensem. Wygrałem. On ma chory defens, a ja go dowaliłem. 9 minut na czasie. Wind chill. Wind chill. Ile ty masz defense? No 8 defense. Masz mniej teoretycznie, tak? Chodź tu. Pięknie. On ma agilita. Typ. Wow! On w locie się. Ojej. Muszę tak nawalać. Ponieważ nie mam wtedy szans. Przecież jak ja mu tak przywalę, to on odleci na pół mapy. Główka odpadła. 92% do next level. Son of Stylonius. Malutko defensa ty człowieku masz. Dawaj. No podejdźmy do niego trochę. Jest 10 minut na czasie. Zaraz go dowalimy. Wydrę się. I atakuje. Jeden. Za jeden mu przywaliłem. Normalem. Go teraz trzeba bić normalem. Albo w sumie czekajcie. Powerem! 114. O, to go boli. Power go boli. Idę spać. Dobra. I teraz normalami. 108. Pięknie. Dzięki. Dasz mi spać. Odejdzie, podejdzie. 69. Co za ciekawa liczba. Blok. O, pięknie. Bloka wziął. Ja sobie prześpię się. Ani już przy... Jaki chory damage. 114 poweru. To jest powerful, nie? Blok. Super, a ja pójdę teraz tej. No i wygrałem. Jacob PL defeats Son of Stylonius. Nie wiem, jak to się czyta. Nie mam pojęcia. Mamy 12 minut na czasie, pięknie.
22 tysiące golda dostaliśmy. Ładnie. 100% to next level. Wszystko w atak. Lejdę to. Muszę coś sprawdzić. 27. Czyli 27 strefa będziemy zbierać w następnym odcinku. Ciebie nic nie chcę. Kurcz. Zapisz. No i to by było tyle na ten odcinek, jakby nie patrzeć, tak? Więc dziękuję za oglądanie. Cześć!